Nie miałem serca ci przeszkadzać, kiedy prowadziłaś swój pokaz dla szefów kuchni łódzkich restauracji. Ale pieczołowicie obfotografowałem dzieła twoich rąk i w takim razie przedstaw te dzieła. Co przygotowałaś?
Słuchaj, no tutaj było kilka przekąsek. Udało nam się zrobić w sumie trzy. To była sałatka z kurkami, z boczkiem i rukolą, przyprawiona delikatnym winegretem, oliwa, pieprz, trochę czosnku, sól i odrobina cukru. W sumie muszę powiedzieć, że dużo mi tutaj pomagali oglądający. To nie jest tak, że sama robiłam, bardziej oglądający, czyli pracownicy restauracji, którzy chcieli się czegoś nauczyć i to w sumie prawie, że to oni prawie, że robili.
Czyli wespół zespół.
Tak, tak. I to było fajne, bo no jednak na kuchni jak się pracuje, to pracuje zespół i tu też był zespół.
Wespół zespół. A pozostałe te smakowitości?
I tak, pozostałe to jest, są sery kozie z musztardami owocowymi. I te musztardy owocowe to mamy tutaj jarzębinę, która jest delikatnie goryczkowata, mamy tutaj pigwę, która jest kwaśna, a zarazem słodka, bo ona jest z miodem przełamana. I mamy tutaj konfiturę wiśniowo-agrestową, przyostrzoną papryczkami, ostrymi papryczkami. Więc jak gdyby pokazanie tego, że te sery można podawać właśnie o różnych smakach.
Da się łączyć na różne sposoby.
Da się różne. Oprócz tego, że podajemy je w sałatkach, to możemy właśnie podawać z takimi musztardami. Była też zupa dyniowa, która jest zrobiona na dwa sposoby. Na wywarze z gęsi, zmiksowana, podsmażona na winie, uduszona z masłem, dynia, do tego właśnie ostre papryczki. A drugą zrobiliśmy z chrzanem, z regionu chrzanem, która po prostu dziwnie się przełamuje i bardzo fajnie smakuje, więc można spróbować. Mamy też gęś, gęś robioną w głębokim tłuszczu, w niskiej temperaturze. Do tego są gołąbki z kapusty kiszonej w całych głowach z kaszą pęczak. No, myślę, że cały pokaz był dosyć szybki, dosyć gwarno, ludzie się pytali.
I smacznie.
Myślę, że myślę tak.
I bardzo smacznie.
<laughs> Smacznie, fajnie i zabawnie. Dobrze się bawiliśmy.
Dziękuję ci. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję ślicznie.